Dzień dobry, cześć. Nazywam się Artur Słomka i przez najbliższych kilka minut chciałbym przedstawić Wam kwestie organizacyjne związane z rozgrywkami regionalnymi, a konkretnie Akademickimi Mistrzostwami Warszawy i Mazowsza. Mam nadzieję, że część rozwiązań, które my praktykujemy, będziecie mieli okazję i chęć wdrożyć w Wasze wydarzenia sportowe na uczelniach. W skrócie, AMWIM jest to cykl całorocznych rozgrywek wydarzeń sportowych w blisko 30 dyscyplinach. Dyscypliny te praktycznie w całości pokrywają się z kalendarzem Akademickich Mistrzostw Polski. Dzięki temu sekcje uczelniane mają możliwość całorocznej pracy, a nasze wydarzenia są pewnego rodzaju etapem przygotowań do startu w Akademickich Mistrzostwach Polski. W sezonie 2018-19 udział w rozgrywkach wzięło blisko 3000 uczestników z 23 uczelni. Duża liczba wydarzeń wymaga od nas współpracy w szerokim gronie osób. Dlatego część dyscyplin posiada tak zwanych koordynatorów, którzy oprócz tego, że mają niezbędną wiedzę i doświadczenie, czuwają nad prawidłowym przebiegiem wydarzenia na miejscu jego realizacji. Inaczej wygląda organizacja rozgrywek ligowych. Tutaj musimy współpracować z wydziałami sędziowskimi, dzięki czemu posiadamy koordynatorów obsad sędziowskich, którzy czuwają nad zabezpieczeniem obsady sędziowskiej na każdy mecz. I ostatnia bardzo ważna kwestia, czyli obsługa medyczna. Dzięki umowie i współpracy z firmą każde nasze wydarzenie jest prawidłowo zabezpieczone również od strony medycznej. Już od kilku lat rozgrywki Akademickich Mistrzostw Warszawy i Mazowsza charakteryzuje również ujednolicona forma graficzna. Przed każdym sezonem wybieramy schemat graficzny, którego trzymamy się już do końca danego roku. Przed rozpoczęciem poprzedniego sezonu zdecydowaliśmy się również na stworzenie logo. Znaku, który, jak się przyjrzycie, jest również powiązany z jednym z symboli Warszawy. Dzięki temu wszystko, co związane jest z organizacją Akademickich Mistrzostw Warszawy i Mazowsza, jest z łatwością rozpoznawalne. Istotna kwestia, czyli komunikacja z uczestnikami. Jak wiadomo, w dzisiejszych czasach podstawą jest prosta, przejrzysta strona internetowa, która umożliwi korzystającym z łatwością dotarcie do poszukiwanych treści. W naszym przypadku możemy ją podzielić na stronę główną, na której dostępne są poszczególne dyscypliny. One ukazane są w formie graficznych awatarów. Taka forma praktykowana jest również na stronie Akademickich Mistrzostw Polski, dzięki temu uczestnikom łatwiej jest się w tym odnaleźć. Na stronie głównej zamieszczony jest również regulamin ogólny rozgrywek, polityka prywatności, a także archiwalne wyniki z poprzednich edycji.
Przechodząc do strony danej dyscypliny, czyli na przypadku podstrony, na początku umieszczamy tam oczywiście regulamin techniczny danej dyscypliny, następnie komunikat organizacyjny, jeżeli będą pojawiać się kolejne, to kolejne komunikaty i na końcu, jak najszybciej jest to możliwe, komunikat końcowy z kompletem wyników i klasyfikacjami. Szczególnym przypadkiem są strony dyscyplin rozgrywanych w formie lig. W ostatnim sezonie takich lig organizowaliśmy 8 w kilku dyscyplinach, co dawało nam około 30 spotkań tygodniowo. Aby to wszystko było uporządkowane, korzystamy ze specjalnie przygotowanego systemu obsługi terminarzy, wyników, tabeli. Staramy się, aby to było na bieżąco aktualizowane. Dzięki temu zawodnicy, trenerzy mają bardzo szybko dostęp do wyników i aktualnej klasyfikacji. Ok, znamy termin zawodów, przeczytaliśmy komunikat, regulamin, wypadałoby się na nie zgłosić. My do tego etapu przygotowań wykorzystujemy znany dla wielu system eMadzia. Znany, ponieważ jest on wykorzystywany głównie w przypadku akademickich mistrzostw Polski. Zawodnicy uzupełniają krótki formularz, drukują certyfikat, następnie jest on potwierdzany na uczelni, a kolejnym ostatnim etapem jest wykonanie zgłoszenia przez klub uczelniany. Taka forma zgłoszeń pomaga zawodnikom i trenerom przygotować się również do AMP. My tych certyfikatów nie zbieramy, dlatego są one gotowe jeszcze na długo przed ich udziałem w Akademickich Mistrzostwach Polski. Dla nas jest ten system pomocny, ponieważ pozwala przygotować się do wydarzeń, znamy liczbę uczestników wcześniej, a oczywiście mamy również potwierdzenie, że ta osoba jest studentem wskazanej przez siebie uczelni. Ok, wracamy do tematu komunikacji z uczestnikami. Strona internetowa to jedno, ale w naszym przypadku drugim istotnym narzędziem jest fanpage Akademickich Mistrzostw Warszawy i Mazowsza. Strona Facebook poświęcona tylko i wyłącznie wydarzeniom z cyklu AMWIM. Na niej w formie infografik z odnośnikami umieszczamy najnowsze informacje o pojawiających się komunikatach, wynikach, a także galerię zdjęć z wydarzeń. Szerokie fotorelacje, tak aby jak największa liczba uczestników mogła się na nich odnaleźć i miała pamiątkę w postaci dobrej jakości fotografii. Dobrej jakości, dlatego współpracujemy z trzema, czterema fotografami na stałe, których zdjęć jesteśmy w 100% pewni. Praca z Akademickimi Mistrzostwami Warszawy i Mazowsza polega również na stałym ich udoskonalaniu. Zależy nam na tym, aby tworzyć jak najlepsze wydarzenia, dlatego staramy się rozwijać. Na pewno przed nami również w nowym sezonie kolejne dyscypliny, takie, które cieszą się wśród studentów Popularnością, a nam pozwolą znaleźć nowe osoby, nowych zawodników do cyklu wydarzeń. Obecna rzeczywistość oczywiście zweryfikowała nasze tegoroczne plany. Jednym z istotnych wyzwań na ten sezon była organizacja turniejów finałowych, tak zwanych Final Four w piłce siatkowej i koszykówce. Chcieliśmy stworzyć atrakcyjne wydarzenie, tak aby pokazać sport akademicki na warszawskich uczelniach z jak najlepszej strony, dać szansę zawodnikom pokazania się kibicom i stworzyć też dla nich bardzo fajne, ciekawe wydarzenie. To przenosimy na przyszły sezon i na pewno postaramy się zorganizować jak najlepsze wydarzenie w 2021 roku. Co więcej w przyszłym roku? Myślę, że spróbujemy pokazać kilka spotkań ligowych w formie transmisji online. Dobrze przygotowana transmisja z komentarzem. Mamy nadzieję, że pozwoli znaleźć nową grupę kibiców, a także da szansę zawodnikom, trenerom pokazania siebie, swoich drużyn wśród studentów swoich uczelni. Mamy nadzieję, że ci kibice, którzy się tam pojawią, odnajdą, będą mieli okazję również pojawić się na meczach na trybunach. Mam nadzieję, że pokrótce przedstawiłem Wam Akademickie Mistrzostwa Warszawy i Mazowsza. Dziękuję za uwagę. Życzę dużo zdrowia i do zobaczenia wkrótce.